Tak więc kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Serio teraz? Ja pierdzielę. Tak więc witajcie kochani w kolejnym odcinku Minecraft SkyTeam. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, zasubskrybujcie, a my bez zbędnego przedłużania lecimy z samym odcinkiem. <laughs> Jedziemy. Cóż, nikt nie zauważył. O kurde. Nie wiem, mnie nie bije. Kurde, jak się ciężko skręca. Jasna dupa. Ijo, ijo. Szkoda, że tu wjazdu nie ma do góry. A, oło! Gryzie. Ile on ma HP? Nie za dużo. Kurde no. Parę villagerów nam się tak zamieniło i to jest właśnie efekt końcowy. O ty mały gnojku.
Musimy się zamienić. Co, sam wszedł, ty zamuruj go.
Czekaj, bo on za mną chyba jedzie, on myśli, że to jest przejście.
Bo czekaj, kurde. Nie no, zamienić się z nim miejscami, właśnie. O!
Ta.
A, co?
I on zaraz zginie.
Muszę go Ale pośredni typ! Co to było? No ja pierdolę.
<laughs>
Już widział, co to było, no. Zablokowałem go już dirtem, nagle ten dirt se o tak z dupy zknął, no.
Witamy w Minecrafcie. O, ten jest okej. No. Gdzie uciekasz? Co jest? Jak on szybko...
Co to?
Co on ma takie nitro w dupie?
Ale zapierdałem.
Wsiadaj do łódki.
Ty, ej!
Weź go, weź go.
Ej!
Ja już odpływam.
Dobra, to weź go do następnej celi, bo ta już jest przygotowana na zombiaka. Czy do celi.
O kurde.
Pokoju mieszkalnego.
A co się stanie, jak pojedę na skróty?
O.
Tak, to jest nasz magazyn, panie wieśniaku.
Hehe.
<laughs> Jedziemy dalej. Gdzie tam? Kurde, pchaj się. Co jest? Czas na pogawędki. Kurde, no. Get in the box. O, o, mamy checkboxa. Checkboxa, checkpointa. O! Suwaj dupsko, idealnie. Jak tam panom się żyje? Ja nie wiem, czy im pasuje taki sufit. W sensie nie kładą się, nie wiem, czy się zepsuli. Pewnie się zepsuli.
Tak patrzę. Ty gnoju!
Oj, oj. <laughs> Weź, bo naokoło go bierzesz.
No to nic nie poradzę. Była moja woda. O.
Teraz do mnie, tak? Czemu on tak masywnie dostaje obrażenia nagle? Nie wiem, czy on dożyje.
Musimy.
Dobra, jeszcze raz. On zdechnie za chwilę.
No, puściłem go! Fajna gierka!
No tak, bo woda leci do strumienia wody. To jest... Ciekawe, czy ta woda nam coś zniszczy przy okazji. Nie wygląda, jakby miała coś zniszczyć. Trzeba zrobić farmę i dorobić im troszeczkę ziemniaczków. Kuźwa mać. Czuję srogi damage. Jak tylko wyjdę. Gaz zniszczył. Ja no. Schody ktoś zniszczył i nie poprawił. Bo gaz w niego strzelał.
O, nie, nie renderuj tak, bo laguje. Wow, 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 wow! Spokojnie, Krystian.
Ale co?
Tak nie ma. Dwa jabłka tam były, albo przycina, renderujesz teren.
Przecież jestem w magazynie.
<laughs>
The fuck. Dobra. Pobawmy się w doktora. No sam siebie walnąłem, nie, super.
Ja pierdolę.
No i villagera obok. I drugiego villagera obok, no świetnie.
O. Tak, jakie papiery ci wystawić? Żółte.
Ja szare z tego co widzę. O, odmienił się. Uuu, dość srogie przeceny. Wszystko prawie na jednego emeralda przecenione. Nice. Cholerny soul sand. O, widzę twierdzę, ta. Mam twierdzę. Nie wiem, którędy lepiej, chyba z prawej lepiej iść. Albo zejść.
Czy ja chciałem szkieleta tylko ubić, bo on jest wrogiem. Ewentualnie możemy sobie lawę rozlać i spłynąć.
<laughs> Seems fair. <gasps> Ja Feather falling to jest mój następny etap podróży. Czy możesz wyjeżdżać?
Ale no dziś nagrałeś tam tą akcję, oczywiście zostanie wstawiona z przyszerzonym ekranem.
Ze słowem ku...
<laughs> Tam Blaze już czeka na górze. Musimy doczepić się do tego i po prostu sotki se na tym zrobić.
A few moments later.
Dobra, mam, jestem na górze. To jest O!
Czemu jest tutaj tak dużo?
Pierdolę!
Co ty?
O kur... Jest git. Możemy już wracać.
Jasna dupa, ała, jaka petarda. No co mnie bije? Z jeden dead i po mnie. Nie no, ja No patrz na to.
No co jest?
O!
Eventually.
No to są jakieś jaja już.
O, leci pigment, no.
Pewnie do mnie.
Nie do mnie, bo też klepnąłem gościa.
Żart naprawdę. Co tak lagnęło gierkę?
Wypij se potem,
Dobra, masz rację. Będę teraz OP.
No i wypierdolą mnie już do końca.
8 minut, teraz wam pokażę, jak się gra w to. Dobra, troszeczkę dużo Wither Szkieletorów.
Oj, te wither szkieletony, bo ich naprawdę do p***enia.
Strasznie kleszczą. Albo jakikolwiek dźwięk to wydają. Główki nie dało? Serio? Tyle ich tutaj było. A najgorsze są te pigmeny. Resztę przeżyjemy, ale...
No.
Walnięcie... O kurde, dobra, nie tak blisko, koledzy. Osobiście nie lubię takiego bliskiego kontaktu bez pierwszego spotkania.
Tarcza by się przydała troszeczkę.
O tak, definitywnie. Co wy tutaj? Chciałem się skryć. O kurde, kości. Kolejny diament.
Co?
A jednak zabijają. A zajmuję się oponentami.
Już będziesz musiał mi pomóc chyba.
To jest spawny, to jest najgorsze. No to miałeś pochodnie.
No chcę go oświetlić, tylko ja muszę zebrać te itemy, nie? Właśnie po ten spawner szedłem, przy którym stoi. O kurczaczki.
Chyba miejsca nie mam. Sam syf. Ja stąd nie wychodzę, żeby przynajmniej jedną głowę. O! Chciałem, to mam. Ale ja chcę więcej. Ja nie poprzestanę. Musimy mieć beacona. Musimy świecić beaconem. No, kurde. Dobra, czarnuszki. Zaraz będę na was gotowy. Trafiłem pigmena. Oj, już jestem w dupie. <laughs> Ale odleciał.
No będziesz miał wesoło na pewno.
Będę klepany. Czy plecy mi ktoś robi? Jeszcze nie. O Jezu, ile ich tutaj leci, tych pigmenów. Mamy coś tutaj jeszcze do zrobienia? Mam 14 pałek. Więc nie wiem, wracamy?
To jest
Okej. To była chyba jedna z najgorszych wypraw. <laughs> Do netheru. Zostaliśmy ściśnięci, kurde.
No.
Sklepani.
Najbardziej wyciętych wypraw na to, co tutaj co chwilę będzie pusto. <laughs>
Co chwilę będzie przeklinanie, co chwilę będzie przerwa, <laughs> co chwilę będzie powrót do netheru i muszę wyciąć 10 minut. Ja muszę sobie zmienić spawn pointa, bo ja się respiłem ciągle u villagera.
W ogóle trzeba będzie sobie... O kur...
Co jest? Co on tutaj robi? Co tu zombie przyszedł jeszcze?
Trzeba będzie sobie ten respa zrobić w netherze, co się robi ten fajnie.
No właściwie Anchera. A Ancher działa na jedną osobę czy na wszystkich?
A nie wiem, no. Nie no, na wszystkich, bo to też naciskasz prawym przyciskiem, ustawiasz se set spawn, no.
Tym razem użyję schodów jak cywilizowany człowiek. O, mają już dziecko.
No właśnie miałem mówić, żebyś zachęcił do molestowania seksualnego.
Wait, ale tutaj było tylko dziecko i mama. Skąd się wzięło drugie coś? Będziecie kopulować, kochani. O kurde, asasina my tu mamy. Teraz nie masz wyjścia i będziesz moim sługą do końca życia. Za karę. O, tak. A i ci się zbugowało. To miało być na celu. Zmieniasz profesję albo giniesz. Jak zniszczyć ten stół? Ten z narzędziami na górze, bo on sobie profesję zmienił. Zmieniasz profesję, zrozumiałeś to? Zmienisz to, albo ja zmienię ciebie. Dobra, kochani, tak troszeczkę tyłu mamy już tutaj go, zamienił się. No gówniane rzeczy ma, no bądźmy szczerzy. Prawmy mikrofon. I pasuje wam powiedzieć, co się zmieniło. Pierw zmieni się ta blokada, ponieważ już villager jest w domciu. Dwa. Tak jak mówiłem wam w odcinku środowym, udało nam się zrobić takie zejście do netheru, ale zacznijmy od samej góry, bo ona jest najważniejsza. Dosłownie nóżki wieży zostały całe skończone, wszystko wewnątrz. Jeżeli ktoś by chciał, to może sobie tutaj zatrzymać filmik i dosłownie klocki policzyć. Tutaj są trzy klocki i one się ciągną do samej góry, tutaj jest niezmienne. I może odbudować sobie nóżki. Teraz pokażę wam środek. Wystarczy, że jedną nogę wam pokażę, bo one są symetryczne i odwzorowują się dokładnie, więc teraz ktoś może zatrzymywać sobie filmik w odpowiednich momentach i przebudowywać, a ja nie umiem skakać wieżę na swoją własną. Więc wieża jest do połowy, to jest nowość. Tutaj wszystko zniknęło, przenieśliśmy na dół, co już byliśmy przed chwilą. A parę modyfikacji z wieży, jak widzicie, jest jedno wielkie, wybitne drzewo. Zrobiliśmy szybsze wejście. Tak było zresztą w poprzednim sezonie. Tu jest coś nowego, czego nie było w poprzednim sezonie, czyli dodatkowe miejsce. Nie wiem, co tutaj będzie, po prostu dodatkowe. I tak wygląda pierwsze piętro. Wygląda ładnie z tym drzewem, nawet powiem, że lepiej. Widoki też świetne, ale są niskie. Bądźmy szczerzy, wyższe piętra będą ciekawsze. Więc to jest wybitne drzewo, budowaliśmy je ręcznie, znaczy wpierw wklepaliśmy drzewa, nie? Żeby one sobie urosły jedno na drugim i na samym końcu wyrzeźbiliśmy jakąś tam strukturę z tych liści, bo nie do końca chciało iść po naszej <laughs> myśli. Więc zrobiliśmy dalej na zejścia. 4 zejścia dokładnie z każdej strony. One wyglądają dosłownie tak samo. Schodzimy i mamy wybitną dziurę w dół. Po bokach mamy oczywiście ładne elementy dekoracyjne, które już zdążyliście, tak sądzę, zobaczyć w poprzednim odcinku. Już nawet nie pamiętam. I co? Mamy taką wielką dziurę w dół, było parę wypraw do netheru wraz z tą, co dzisiaj widzieliście, ale to była taka poboczna. I bardzo ładne zejście nam wyszło, ja sądzę, że tak bardzo ładne. A zajęło nam to chwilę. Mamy wreszcie magazyn posortowane, prawie że. Mamy dość sporo miejsca w magazynie, łódkę, jakby ktoś potrzebował. I craftingi wszędzie, żeby można było skorzystać lub skraftować co chwilę. Mamy też enchant, który jest przeniesiony, dokończony. Mamy półautomatyczne piecyki i co najważniejsze, trasujemy villagerów. Znaczy, mamy villagerów. Zbieramy ich, tutaj jest oczywiście pomieszczenie intymne. Tak, pomieszczenie intymne, ale wszystko jest widoczne dla nas. Możemy im rzucić parę ziemniaków. Nie ma ich zbytnio dużo w tych dispenserach. Dwa staki to niedużo, nie? No ale bądźmy szczerzy, oni dość sporo biorą, żeby się Kopulować, no wiecie, o co chodzi. <laughs> Mamy parę kowadeł, mamy craftingi oczywiście w ziemi, tu jest też ukryty crafting, tutaj też, żeby było po drodze. Na samym dole chcemy mieć wszystkich bibliotekarzy, ponieważ może któryś da nam mending, a bibliotekarze mają OP czasami enchanty, a na górze mamy takich typowych casualowych, może coś fajnego będzie, bo zawsze jest coś warto sprzedać, ewentualnie na szybko kupić, więc ewentualnie niektórzy się będą powtarzać, bo jak wiecie, nie ma aż tylu profesji na ten moment w Minecrafcie, więc to jest niedokończone, jak widzicie, work in progress, to jest wszystko dokończone, bo tu było mniej roboty niż tutaj, szczerze, bo zagonienie ich, przemienienie zombiaka, co widzieliście, to jest, tu zostało parę pierdółek, na dole zbytnio nic nowego nie ma, jest tylko zejście, jest tutaj dziura przygotowana tutaj na farmy albo na zwierzęta i tutaj, nie wiem, które tu będzie które, no i zejście na dół, które nie zostało dokończone, ale mamy do dyspozycji jeszcze z 4, może by się udało zmieścić dodatkowe pokoje, więc sądzę, że taki mały update będzie ok. A przypuszczam, że zacznę pracować nad kolejną częścią wieży, może będzie timelapse, może nie. Zobaczymy, jak wyjdzie to z czasem, bo muszę rozstawić dwa Minecrafty, wiecie. I tutaj zamierzamy zrobić może tunel na tamtą część mapy, żeby szybciej było też od respa. Tu się jeszcze zobaczy, bo głównym projektem jest wieża i podziemia, ponieważ podziemia będą naszym domem i takim centrum dowodzenia, można powiedzieć, więc przy tym się na razie skupiamy. Tak więc co, to tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, jeżeli się spodobało, wiecie co zrobić, a my widzimy się już w następnym odcinku, tak więc na razie, cześć.